Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer, w kolejnym odcinku z serii Ultimate Team, której parę dni nie było, a parę dni w Ultimate Team wiemy, że to <clears throat> naprawdę długo, ale słuchajcie, no niestety byłem bardzo rozłożony przez ten weekend, dlatego też liga weekendowa chociażby mnie ominęła. Nie będę ukrywał, w poniedziałek jeszcze po południu usiadłem, próbując coś zagrać, ale po bilansie 5-0 stwierdziłem, że to nie jest top i że te wszystkie stworki na ekranie ruszają się stanowczo za szybko i to wszystko dzieje się stanowczo za szybko i ja klikam stanowczo za wolno, zatem odpuściłem. Pograłem troszeczkę w Division Rivals, z czego oczywiście nagrody otworzymy sobie dzisiaj, no ale przede wszystkim wczoraj usiadłem do Gauntleta. Moje pierwsze podejście to była jakaś porażka, w drugim podejściu też miałem jakąś porażkę, no ale w tym trzecim, słuchajcie, zacząłem bardzo przyzwoicie. <coughs> Przepraszam, bardzo przyzwoicie. No a nie ukrywam, że w tym Gauntlecie fajnie by było tego Dioufa zdobyć. Nie udało mi się tego Kudusa, bardzo żałuję, bo ta karta wydaje mi się być bardzo przydatna, no ale ten Diouf na boku obrony, pomyślałem sobie, że to może być opcja fajna. Dlatego też pierwszy mecz rozegrałem swoim głównym składem, bez Konate, bo jego przyniosłem sobie do składu, gdzie mam dwóch francuskich obrońców, aczkolwiek możliwe, że Konate w ogóle będziemy się pozbywali. A tu widzicie taką moją mocno brytyjską mieszankę, brytyjski zestaw, dużo Anglików, ale mamy też zawodników z niższych lig angielskich, tych, którzy są za zadania i powiem szczerze, do takiego gauntletu wydaje mi się, że o to w tym chodzi, że po to te karty są, że właśnie one do wykorzystania w tego typu trybie, to jest totalny fun, to jest totalna zabawa. No i właśnie ja też tutaj zabawy miałem mnóstwo, biorąc pod uwagę to, ile bramek zdobywałem, jak widzicie, no jest tego bardzo dużo. No i też miło odkrywa się takie karty jak James Ward-Prowse, który gdzieś u mnie położony niżej był w stanie zagrywać niesamowite piłki. To też pokazuje mi, że te style gry, mam wrażenie, że są coraz ważniejsze, ale ogólne moje odczucie, jeżeli chodzi o Ultimate Team w ostatnich dniach, jeszcze przed tym weekendem było takie, że gra mi się gorzej i że gra sprawia mi zdecydowanie mniej przyjemności i mam wrażenie, że zdecydowanie bliżej tej grze obecnie jest do tego, jak wyglądała FIFA czy tam FC25. Nie wiem, nie czuję trochę tego vibe'u, który był na początku, tego funu z gry, nie czuję tego czegoś, dzięki czemu ta gra miała dla mnie najmniej randomowy wymiar, a czułem, że nad wszystkim panuje. Teraz tak po prostu nie mam i nie wiem, czy to wynika z tego, że nie wiem, są serwery bardziej obciążane i w związku z tym po prostu ta gra sama w sobie reaguje gorzej. Czym to jest spowodowane, nie wiem. Natomiast okłamywałbym was, mówiąc, że bawię się teraz świetnie, że wszystko jest super i że jestem zadowolony z tego, jak to wygląda, bo po prostu nie jestem.
Mimo tego, że tutaj, jak widzieliście, te dwa mecze wygrywałem wysoko, to akurat w nich grało mi się spoko, no ale to są takie spotkania, w których no ciężko się źle bawić, jeżeli strzelasz tyle goli. Ale tak jak do tej pory, nawet przegrywając spotkania, muszę powiedzieć, że bawiłem się dobrze, tak teraz coraz więcej rzeczy zaczyna mnie po prostu irytować i <clears throat> coraz więcej rzeczy zaczyna mi się nie podobać. Dajcie znać, czy też tak macie. To nie ma być, wiecie, odcinek, w którym siedzę i narzekam i tutaj wam płaczę, ale po prostu mówię, jakie są moje szczere odczucia. Przechodzimy do tego trzeciego spotkania gauntletowego. Tutaj widzicie, po 22 minutach udało mi się objąć prowadzenie. Druga połowa, no i tutaj Federico Chiesa wykręcił nam pięknie asystę, ale właśnie mam wrażenie, że takich dużo grania pod tapiny się zrobiło bardzo, no nie wiem, no nie chcę, żeby to było narzekanie, ale troszeczkę tutaj ponarzekać mogę. No tutaj można ponarzekać na to, jak pobroniłem, ale przy wyniku 5-0, umówmy się, to podejście do tych akcji jest trochę inne. Tak samo Fede Chiesą raczej przy normalnym wyniku bym tak nie próbował, ale słuchajcie, spróbowałem i się udało. I wygrałem gauntlet cały, 3 winy, więc bardzo przyjemnie. One oczywiście przeniosły się także na paczki, także na tego Dioufa, którego mamy odblokowanego i który być może będzie kartą, którą wrzucę do tego składu. W tym ostatnim meczu w ogóle dostałem czerwoną kartkę gdzieś tam pod koniec, ale to nie jest istotne, ponieważ my patrzymy sobie na mój skład główny. No i muszę powiedzieć, że właśnie taki Diouf na tej lewej obronie może być pomysłem, choć nie będę ukrywał, że o tyle jestem do niego średnio przekonany, no że ja na tej lewej obronie mam kozaka w postaci tego Ruggeriego, którym gra mi się bardzo fajnie, a ten Diouf nam troszeczkę zgranko obniży. Na pewno jest to zawodnik, którego z ogromną przyjemnością wrzucę sobie gdzieś tutaj na ławkę rezerwowych, żeby mieć go jako zmiennika, ale na razie wydaje mi się, że ten Ruggeri zostanie. Możliwe, że zastąpi go Calafiori, bo ja wiem, że on dostanie, w sensie według przecieków będzie SBC z pikiem, gdzie będzie Calafiori i Hausen. Natomiast, no powiem szczerze, Calafiori na boku obrony może być troszeczkę za wolny, mam wrażenie. No w zależności oczywiście jaką kartę dostanie, ale w środku obrony może to jest pomysł. Tymczasem, słuchajcie, mamy nagrody do otworzenia za Division Rivals. Jeżeli chodzi o moją pozycję w Rivalsach, to jest ona lepsza niż była, bo jestem w tym momencie, już wam pokazuję, na poziomie piątej ligi, ale z taką perspektywą na wyjście z tej piątej ligi, bo naprawdę zaczęło mi się w pewnym momencie całkiem nieźle tutaj powodzić, więc jestem teraz no w sumie w środku, natomiast powiem szczerze, w tym miejscu ja spędziłem tyle spotkań, po prostu byłem tu i tu i tu i tu i tu i tu, nie mogłem wygrać tych dwóch meczów z rzędu, albo zremisowałem, albo przegrywałem tą dwunastkę tutaj. No zobaczymy, jak będzie, fajnie by było awansować sobie jak najwyżej, jak najszybciej, no żeby tutaj te nagrody za Rivalsy były jak najlepsze. Zobaczymy, no będę starał się to robić, ale no nie wiem, jak to będzie się udawało. Dostępne są oczywiście fajne SBC, no bo mamy dostępną kartę tą z Hero, natomiast ja nie wiem, czy mnie na to stać i raczej może być z tym problem, no ale zobaczymy, może te dzisiejsze nagrody przyniosą nam tutaj coś dobrego. Pierwsza karta to niestety nie jest duża flara, druga także i trzecia także, więc jak na razie jesteśmy bardzo mocno, powiedzmy sobie, w W klimacie moich nagród. W sumie tą panią mogę wziąć do klubu, na razie mam tak mało kart, że nie zaszkodzi. To może po kolei to odsłaniajmy, może to jest jakiś pomysł, żeby zobaczyć tutaj jakiś większy ten blask, ale na razie... No na razie to jest klasyczny dla mnie dramat. Słuchajcie, ja dostaję wiadomości od ludzi, którzy coś trafiają, od ziomali i tak dalej. Widzę, co trafił Alwin ostatnio, nie? Ja absolutnie nie mam prawa, duża flara! 88, okej. Mówić tu, że ja w jakikolwiek sposób, dobra, no to są bardzo dobre piki. Nie mam prawa w żaden sposób mówić, że ja zasługuję na podobne karty jak ci, którzy wbijają dużo lepsze rangi i ten, aczkolwiek ostatnio wbiłem naprawdę dobrą i widzieliście, jak było. Więc no powiem szczerze, że miło by było zobaczyć coś dobrego, ale ja naprawdę jakoś czuję, że to nie jest ta edycja, jeżeli chodzi o moje szczęście. Tak czy siak, to co nam tutaj wpada oczywiście przyjmujemy z ogromnym zainteresowaniem, bo w klubie im więcej kart, tym lepiej. A może jakiś walkout? No nie tym razem. To chyba Carnesecchi, bo wydawało mi się właśnie, że widziałem długie włosy z tyłu, tak jest. Więc dwie paczki na razie bez walkoutów, no ale oczywiście tutaj czekamy na te troszkę lepsze. No tutaj miło byłoby zobaczyć coś dobrego, ale jest to zaledwie środkowy obrońca z Francji, z Arabii Saudyjskiej, to jest Simakan. Znamy go dobrze na tym kanale z Bayeru Leverkusen. Tymczasem 10 kart 75+ i nie ma walkoutu. Haj, no co mogę powiedzieć? Fajnie, że to 88 chociaż siadło, bo wydaje mi się, że dzięki temu będziemy mogli pomyśleć, o, i trafiamy Tchouaméniego, ja tego Tchouaméniego swojego kupiłem, więc jeżeli bylibyśmy w stanie tego sobie sprzedać, to spoko, więc jest to mały plus. No i zobaczmy. Ostatnia paczka. Czy będzie walkout? Z mega paczki nie ma walkoutu. No i tak się tutaj to kręci, tak się to tutaj toczy, że trafiam zawodnika Mainz, żadnego informa. I co? No i wydaje mi się, że mam jednak prawo troszeczkę ponarzekać, no, na to, że po prostu w tych paczkach ja nie trafiam totalnie nic. No i tu przygotowałem SBC, które mogłyby nas dzisiaj zainteresować. No przede wszystkim nie ukrywam, Jean-Philippe Mateta jest zawodnikiem, którego rozważam, bo po prostu lubię go i wydaje mi się, że fajnie by było go sobie ewentualnie ukończyć, natomiast no karty na razie wydamy sobie na co innego. 83 plus razy 2, to wyzwanie, no i myślę o tej ikonie, słuchajcie, znaczy o tej karcie Hero, bo no fajnie by było po prostu coś fajnego trafić, ale czy ja coś fajnego trafię? No właśnie. Zatem te dwa SBC mamy wykonane. No i zobaczymy, czy dostarczą one kogoś ciekawego. Ta paczka jest wymienna, więc potencjalnie ta karta, znaczy na pewno ta karta jest wymienna, no szkoda tylko, że... Uuuu, No dobra, ej, ale to jest dobra karta i to jest karta przydatna. Ja ją sobie z radością przygarnę. No bo ta pani menadżer, no, ma też wpływ przecież na męskich piłkarzy, więc bardzo spoko. No i paczka 7, 8, 3 plus, no nieważne, ja i tak trafię tu 83, więc jakby na spokojnie. O nie, dwie 84, no przepraszam, przeceniłem. Ja czuję, że to jest zły pomysł, ale chyba spróbuję to zrobić. Zatem zrobiłem to SBC i proszę jej, żebym ja tego nie musiał żałować. Proszę, żebym mógł trafić tutaj dobrą kartę, naprawdę. Wydałem na to wszystko, co miałem, natomiast trochę tych środków mam na liście transferowej, bo cały czas nie sprzedał mi się ten Kimmich, jest Olise, no tam z 20 tysięcy może mam łącznie monet. Jakoś nie czuję się, co? Im więcej gram, tym bardziej czuję, że mam mniej końców tak naprawdę. No ale może te paczki wymienne nam jakoś pomogą? No nie, ta bez banerów nawet. Druga! Są banery, ale nie ma walkoutu, więc no nie oszukujmy się. Nic nas to za bardzo nie interesuje. No i pora na naszą kartę Hero. Ja jej chcę poszukać sobie w klubie. To nie przynosi mi ostatnio szczęścia, ale może tym razem będzie lepiej. Zatem gaszę wszystko, co mam zgasić, żeby nie podglądać, więc to mam zgaszone. Paczka wiem, że idzie w ruch i już nie wiem, co się w niej znajduje. Kurczę, gdybyśmy tu trafili kogoś dobrego. Yaya Touré byłby idealny dla mojego składu na przykład. No to by było super. Ramirez, to by było fantastyczne. Ale ja czuję, że to jest Jamie Carragher, bo ja widziałem, jak on często był trafiany. Aha, może być jeszcze gorzej, może być, nie wiem, Peter Crouch. O, to są moje trafienia. Tak czuję, że to niestety jest ten pułap, na który stać moje szczęście. No dobra, poszukajmy. Myślę, że po pozycji tym razem będziemy szukali. Czy jest to napastnik? Nie, nie jest to napastnik, niestety nie jest to ten Doumbia. Pomocnik? Nie jest to pomocnik, Dirk Kuyt tutaj jest, więc będzie to obrońca? Tak jest, John Arne Riise. Mam wielki problem, bo ja bardzo lubiłem tego zawodnika, ale kurczę. Ile on kosztuje? 60 tysięcy? 76, 80 około. Czy jest on lepszy niż ten Diouf, którego trafiłem? No nie wiem, no na pewno ma to uderzenie z dystansu. No ja bardzo lubiłem tego piłkarza, pamiętam jak grał w Liverpoolu, potem w Romie. Ale czy on realnie jest lepszy niż ten Ruggeri? Czy jest lepszy niż ten Diouf tak naprawdę? Patrząc na to, co najważniejszego dla obrońcy. No ale zobaczcie, no Ruggeri wygrywa z nim rywalizację, jeśli chodzi o tempo, fizyczność przegrywa. Obrona wyższa tu. Spada mi lekko zgranie, bo traci je Rodrigo. Jak to jest możliwe, że Marmoush nie jest tu na pełnym zgraniu z kartą Hero z Premier League, z raz, dwa, trzy, dodatkowo trzema zawodnikami z Ligi Angielskiej? No to jest hit totalny, więc dodanie tego Riise obniża nam zgranie na Rodrigo. No nie wiem, no to po prostu jest potwierdzenie tego mojego szczęścia, jakie mam niesamowitego w tym roku. No. Wydaje mi się, że ja jednak mimo wszystko zostanę tutaj w ten sposób, a że Riise będzie fajnym rezerwowym i piłkarzem do gauntletu i niestety nic więcej, a szkoda. Naprawdę liczyłem, że ta passa się wreszcie odwróci. Mam nadzieję, że przynajmniej u was jest lepiej.